Jak się nie ma, co się lubi, to się kradnie, co popadnie. Pauperyzacja, czyli pomimo, że jestem inżynierem, dzisiaj omówimy sobie słówko z języka polskiego. Pauperyzacja znaczy nic innego niż bieda, rozprzestrzeniająca się bieda, czyli ubożenie społeczeństwa, spadek ich siły nabywczej, czyli powodowanie, że stać ich na coraz mniej. I jakieś 3 lata temu, może trochę krócej, nagrywałem film o tym, jaki byłem przerażony, jak NBP, czy Mbappe, czy jak go chcę tam to nazywać, chodzi o Narodowy Bank Polski, powiedział, że nie ma żadnego problemu. My zadrukujemy problem covidowy. Ile będzie trzeba. Niestety, jak powiedzieli, tak zrobili. I mamy to, co mamy. I ja wtedy uczulałem, że mając na uwadze gigantyczny dodruk pieniądza po stronie NBP, podnoszenie i komplikowanie podatków przez Prawo i Sprawiedliwość, rozszerzanie zasiłków socjalnych na Polaków i rozszerzenie ich na wschód aż do Kijowa, to spowoduje właśnie to, że społeczeństwo nam rażąco będzie ubożeć, że wejdzie po prostu bieda. I do tego jeszcze się dokłada polityka klimatyczna Unii Europejskiej oraz zawierucha najpierw z C19, później z wojną, podczas której PiS wpadł na to, że można jeszcze zedrzeć z Polaków pieniądze właśnie w postaci cen prądu i gazu. I to można sobie zaobserwować, śledząc wykres, po jakiej cenie PGNiG sprzedaje gaz Polakom czy polskim firmom, a po jakiej cenie jest notowany na rynkach europejskich, na giełdzie w Rotterdamie, o ile się nie mylę. I z prądem jest tak samo. A jeżeli ktoś już nie chce patrzeć po wykresach, to można sobie wpisać zysk netto PGNiG, Tauron, Orlen, niepotrzebne skreślić. I tam zobaczycie, jak ten mechanizm działa, czyli że oni wszystkich Polaków ładują, obrabują. Ale wracając do tej pauperyzacji. Pamiętam lata 90., jak wtedy komuna nie tak dawno padła, ludzie zaczęli brać sprawy w swoje ręce. Generalnie była bieda. Ludzi było stać na bardzo mało rzeczy i jak ludzie są biedni, to dużo częściej i dużo chętniej, czasami są kleptomanami, a czasami ich sytuacja do tego popycha, kradną, po prostu kradną. Kradną co popadnie w sklepach, kradną radia samochodowe, teraz się już nie kradnie, dawniej te radia były <clears throat> masowo kradzione, koła od samochodów były kradzione. Jak ktoś wracał ze szkoły i zostawił sobie przed spożywczakiem rower, poszedł sobie kupić bułkę, to mógł być więcej niż pewny, że tego rowera już tam nie będzie przed sklepem, jeżeli nie został zapięty na kłódkę. Ludzie po prostu więcej kradną. I teraz, 3 lata czy 2 lata temu mówiłem o tym, że kombo tych rzeczy, które wymieniłem, czyli wzrost cen, sztuczny wzrost cen nośników energii dla firm, plus dodruk pieniądza przez NBP, plus Podwyższanie i komplikowanie podatków plus zwiększenie wydatków socjalnych to będzie kombo takie, które spowoduje, że wybuchnie nam inflacja, ludzie będą ubożeć i będą kradzieże. I teraz patrz. Wzrost cen to jeden z powodów wzrostu liczby kradzieży. Wpływ na to miało też podniesienie do 800 zł kwoty, od której taki czyn uważany jest za przestępstwo, pisze poniedziałkowa Rzeczpospolita. Skala kradzieży w Polsce z roku na rok rośnie, wskazuje Rzeczpospolita. Jak wynika z danych Komendy Głównej Policji, która podaje dziennik, w 2023 roku stwierdzono ponad 40 tysięcy przestępstw kradzieży w sklepach. Oznacza to wzrost o 22% w stosunku do 2022 roku, a porównując dane z 2021 widać wzrost o 60% wzrost kradzieży. Z danych wynika również, że w 2023 roku stwierdzono 278 tysięcy wykroczeń kradzieży w sklepach, to o 16,9% więcej niż w 2022 roku. W relacji zaś do 2021 roku widać wzrost już o 45,4%, prawie o połowę. Rzeczpospolita przypomina, że od października 2023 roku kradzież towaru o wartości od do 800 zł to wykroczenie. Powyżej tego poziomu to już przestępstwo, ale dzięki rejestrowi sądy będą mogły skazywać za przestępstwo kradzieży w sytuacji, gdy dojdzie na przykład do trzech kradzieży o każdorazowej wartości po 300 zł. Czyli 3 razy po 300 wam zlepią w 900 i buch, już jest przestępstwo, a nie wykroczenie. Dlaczego tak się dzieje w ogóle, że ludzie zaczęli kraść dwa razy tyle, co w 2021 roku? Między innymi dlatego, że w ciągu 5 lat liczba Polaków zarabiających około płacy minimalnej wzrosła, uwaga, 100 razy. 100 razy w ciągu ostatnich 5 lat. Ostatnio wskazywałem na to, że w roku 2021 1,6 miliona osób pracowało na najniższej krajowej. W tym roku to będzie 3,8 miliona. Czyli wszyscy ci ludzie zostaną zwaleni w dół do minimalnej krajowej. 100 razy więcej osób w okolicach minimalnej krajowej, czyli po prostu wjeżdża nam na pełnej i z łokciami bieda. Jest to oczywiście efekt tych rzeczy, o których powiedziałem. Natomiast nowa, uśmiechnięta, demokratyczna, praworządna koalicja, która teraz objęła władzę, będzie robić dokładnie to samo. Czyli ta pauperyzacja będzie nam po prostu postępować. I te kradzieże, które na razie się i wykroczenia, bo wykroczeń też jest sporo, prawie dwa razy tyle w porównaniu do 2021 roku, to na pewno będzie postępować, ponieważ mając na uwadze to, że rząd nie robi żadnych kroków, żeby podreperować stan naszej gospodarki, tylko zajmuje się jakimiś śmiesznymi, prawie zupełnie nikomu do szczęścia niepotrzebnymi rzeczami, to nic się nie zmieni, czyli nadal będziemy mieli kierunek na to, że firmy się będą wysypywać, ludzie będą zarabiać coraz mniej. Mało tego, oprócz tego, że sektor prywatny już jest pod wodą, bo firmy padają na potęgę, 220 tysięcy zamkniętych, 372,5 tysiąca zawieszonych w zeszłym roku tylko, To byłem ostatnio w prokuraturze, strajk pracowników za niskie pensje. Byłem w ZUS-ie, strajk pracowników za niskie pensje. Byłem syna odprowadzić do szkoły, strajk nauczycieli, niskie pensje. Jeżeli gospodarka zaczyna się wywracać, wszyscy dostają rykoszetem. Nieważne, czy jesteś dzieckiem, młodzieżą, prokuratorem, nauczycielem, pielęgniarką, górnikiem, prywatnym przedsiębiorcą, czy czymkolwiek, kimkolwiek innym, przepraszam. To zawsze będzie ci się żyło gorzej, jeżeli gospodarka będzie nurkować, a nam teraz właśnie nurkuje. I rząd zamiast pomóc przedsiębiorcom, luzując podatki, wprowadzając dobrowolny ZUS, czy zmieniając te ustawy podatkowe przede wszystkim, żeby przedsiębiorcom było lżej, lub odpuszczając im rabunków w postaci wysokich cen prądu czy gazu, to oni robią to cały czas, żeby utrzymać wydatki socjalne. Ja tylko przypomnę, że budżet, który uchwaliła koalicja, to jest budżet PiSu, tylko go jeszcze stuningowali, ponieważ zwiększyli zadłużenie, zwiększyli wydatki, a jeżeli zwiększyli wydatki, to będą na to potrzebować pieniędzy. I nie zgadniesz, skąd je wezmą, bo na pewno nie zrzucą się ze swoich uposażeń. Dobrego wieczoru. I pamiętajcie, żeby przypinać rowery przed sklepem.